Drużyna na szóstkę idzie na zakupy. Kiedy nadszedł weekend, nasza drużyna musiała udać się na zakupy spożywcze. Trzeba było zrobić dwie listy zakupów. Lubili robić to razem, bo w ten sposób każdy mógł kupić takie produkty, jakie lubił.
Żeby niczego nie zapomnieć, zróbmy jedną listę z naszymi ulubionymi produktami, Potem napiszemy drugą listę ze specjalnymi produktami niskobiałkowymi.
zaproponował Bystrzak.
Można je odebrać w aptece, ale dziś zostaną dostarczone do nas przez kuriera.
Ja napiszę listę specjalnych produktów, a Śmieszek i Psotek mogą napisać listę naszych ulubionych produktów, powiedział Kostek. Pisanie list zakupów okazało się trudne dla naszej drużyny, ponieważ było bardzo dużo pysznych produktów, na które mieli ochotę.
Pamiętajcie, że na listach musimy umieścić dużo zdrowych produktów,
przypomniał wszystkim Bystrzak. Na liście naszych ulubionych produktów mamy wiele owoców i warzyw, powiedział Kostek. Smaczne owoce i warzywa, pyszny makaron i łakocie niskobiałkowe, takie jak chrupki ziemniaczane PKU. A na liście produktów specjalnych też jest wiele pyszności, na przykład makaron w kształcie zwierząt, wafelki waniliowe i różne ciasta, również oznaczone literkami PKU, powiedzieli Śmieszek i Psotek. Po tym jak drużyna skończyła pisać listy zakupów, przyszedł czas na wycieczkę do supermarketu po ich ulubione produkty. Następnie musieli wrócić do klubu, aby odebrać dostarczane dla nich produkty specjalne. Zróbmy wyścig po supermarkecie, zobaczymy, kto pierwszy zbierze wszystkie produkty, zaproponował Oczek. Wszystkim spodobał się ten pomysł. W ten sposób zakupy staną się świetną zabawą. Kiedy dotarli do supermarketu, Oczek podzielił naszą drużynę na dwie grupy. Śmieszek, Psotek, Kostek i Ząbek mogą być w jednej grupie i zebrać część produktów. Bystrzak i ja będziemy w drugiej grupie i znajdziemy resztę. Pierwszy zespół przy kasie wygrywa, powiedział Oczek. Dwie grupy ścigały się po całym supermarkecie, czasem nawet wpadając na siebie w niektórych alejkach. Prawie nam się udało, powiedział Kostek. Oczek i Bystrzak mieli na liście jeszcze tylko dwie rzeczy, kiedy pędzili do kasy. Która grupa wygra? Obydwa zespoły dotarły do kasy w tak podobnym czasie, że drużyna zdecydowała się ogłosić remis.
Spójrzcie, jak szybko zrobiliśmy zakupy. Musimy to jeszcze kiedyś powtórzyć,
powiedział Bystrzak. Nasza drużyna na szóstkę wyłożyła zakupy przy kasie. Wzięli mnóstwo różnych produktów, które wszyscy lubili jeść. Przyjaciele byli bardzo zadowoleni z zakupów, więc ruszyli z powrotem do domu, żeby zacząć myśleć o przepisach. Ząbek był świetny w wymyślaniu nowych potraw, ale teraz czekał ich jeszcze jeden wyścig. Musieli szybko wracać do domu, żeby zdążyć przed kurierem, który wiózł paczkę pełną specjalnych produktów niskobiałkowych.